A my przechodzimy do żelaznego punktu dzisiejszego programu, czyli zachęceni naszym ostatnim materiałem, który w sensie ostatni raz ostatnio nagrywaliśmy. Chodzi o to, że nagraliśmy tier listę debiutów. Po prostu wybraliśmy kilka ważnych debiutów, umieściliśmy je na tych szczebelkach listy od F najgorsze do S God tier. No i dzisiaj zachęceni postem Kajetana Kusiny z Kusi na Kulturę postanowiliśmy przygotować taką tier listę, tym razem do czołówek i wyjściówek z polskich seriali, zwłaszcza lat 90., początku 2000. Są tutaj przehity, ale nie tylko. Są na pewno ważne dla polskiej kultury, która, jak wiadomo, nie jest, proszę Państwa, powodem do żartów. Odcisnęły swoje piętno na tej kulturze. Myślę, możemy lecieć po kolei, jak tutaj mamy zaumieszczone. O! Wiadomości z ostatniej chwili. Wkrótce śnieg. Tak obecnie wygląda Angie Cepeda, tytułowa bohaterka serialu Luz. Dalej nie wiadomo jak. Wypadek Putina. Z bólu się wypróżnił. Nie wiem, czy o tym słyszałeś. Putin spadł ze schodów w swojej posiadłości i z bólu się zesrał.
Naśladuje Joe Bidena?
Mam nadzieję, że skończę jak Elvis. Dobrze, Adam i Ewa. Tutaj zaczynamy z wysokiego C, ale czy będzie to C tier? Nie sądzę.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność.
Nie sądzę, szczerze powiedziawszy. Adam i Ewa. Ja się przyznam, do czołówki Adama i Ewy mam pewnego rodzaju nostalgię wzbudzoną niedawno, kiedy to z moją serdeczną przyjaciółką Asią przeglądaliśmy opisy odcinków z serialu Adam i Ewa. Były bardzo interesujące. Na przykład Ewa wybrała się do parku. W parku spotkała Andrzeja. Przekazała Andrzejowi walizkę, którą dostała od Roberta. Odcinek załatwiony. Adam i Ewa, twórca Krzysztof Cugowski.
Tak, dla mnie w ogóle ten utwór ma taki vibe, wiesz, tych niesamowitych joint opów polskich artystów przy katastrofach, bo tam jest też gościnny wokal jakiejś pani.
Tak.
I ogólnie koszmar, koszmar dla mnie, straszny. Jakbyś go umiejscowił tutaj na tej liście?
Jest, może...
Znaczy to jest dużo koszmarów, są same koszmary wręcz powiedziałbym, ale niektóre transcendują w swojej okropności.
Ja może zacytuję.
No.
Ja może zacytuję, ale zanim to się stanie, żeby nabrać trochę perspektywy, no bo to jest od Budki Suflera, a Budka Suflera wypuściła niedawno album, nie wiem, czy jesteś tego świadomy. I na tym albumie jest między innymi...
Co?
Tak, i na tym albumie jest między innymi utwór Wątpliwości.
Wątpliwości. I ten tekst leci tak.
Wątpliwości.
Daję nogę, bo się wstydzę, co ja słyszę, co ja widzę tu i tam.
Aha.
Świat nie taki wirtualny, stan wojenny, stan zapalny, non-stop mam. Każdy nerw mam napięty jak struna, barwą tęczy mieni się skóra, kusi mnie rajska wyspa bezludna, ale prąd musi mieć. Pytam siebie sam, kogo martwi planety los, gdzie prawda ma oblicza dwa. No i tak, poznaliście cały tekst utworu, tak, Wątpliwości, a teraz przypomnijmy sobie klasyczek, czyli Adam i Ewa.
Widzę tutaj multitoposowość.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność. Miłość sama przyjdzie nieproszona, wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona. No i tutaj mamy tak w refrenie: od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra, ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Na tekstowo.pl znalazłem też tłumaczenie po angielsku. Since the world is going on, Adam still plays with Eva. For people's irritation against hell, two poles are connecting. Czyli jakbyśmy to wrzucili ponownie do translatora, to pewnie by wyszło dwójka Polaków się łączy. Ale okej, ale okej. O, tu jest jeszcze fragment ona i on, niebo i grom, koniec i początek, ona i on, morze i ląd, nieskończony wątek. Także ja bym tutaj przede wszystkim ten utwór docenił za jego taką biblijną niedosłowność. Tutaj jest trochę takich nawiązań biblijnych, w końcu Adam i Ewa, jednocześnie to są bohaterowie wtedy w latach 90. całkiem współcześni. On rzeczywiście miał na imię Adam, ona rzeczywiście miała na imię Ewa. Razem byli Adamem i Ewą, ale Adam i Ewa to również biblijny topos, więc tutaj te biblijne motywy łączą się z motywami polskiej telenoweli końcówki lat 90. Piękne. Wszystko to zawarte w tekście Budki Suflera, która teraz śpiewa o tym, że na bezludną wyspę by pojechał, no ale nie ma tam prądu. Więc jeśli mam być szczery, od tamtego momentu kariera tylko jechała w dół, więc ja bym docenił też przede wszystkim za melodię, piękną melodię, która zostaje w głowie na długo razem z tekstem. Dla mnie to jest zdecydowanie A tier.
Dobra, zgadzam się. Plus no to pianie Cugowskiego jest tutaj naprawdę wyjątkowo szczególne. Pan Krzysztof ma bardzo specyficzną ekspresję wokalną, nie? I tutaj ona jest tak bardzo podkręcona, to jest tak bardzo, nie da się pomylić, że to jest Cugowski, że no te A jest tutaj zasłużone. Dobra, kolejnym na celowniku jest utwór do serialu Fitness Club zatytułowany Gorąca krew.
Gorąca krew, To płacz i śmiech, podstępna gra zranionych serc, co wiecznie płoną.
Autorstwa zespołu Trubadurzy.
Turba duży.
Turba Durych.
Turbo duży.
Więc już Turba Duży, Turbo Duży.
Turbo duży.
Durów. Oczywiście jak najbardziej.
Gorąca krew to płacz i śmiech.
Czekaj.
Oczywiście jak najbardziej.
Gorąca krew to płacz i śmiech, podstępna gra zranionych serc, co wiecznie płoną. Gorąca krew to wielki krzyk, drapieżnych dni nerwowych rytm wiruje z tobą. Co ci się podoba w tym utworze?
On jest taki mało serialowo-telenowelowy. On ma taki vibe festiwalu piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu, rok 76. Jest ta faktycznie gorąca krew. Chłopy śpiewają, chłopy tutaj maszerują. No nie ma żartów po prostu. Jeszcze trochę i można się poparzyć tą gorącą krwią, jeśli ktoś ją upuści. Ale mamy nadzieję, że tak się nie stanie. Fitness Club to jest w ogóle chyba jakiś taki totalnie... Nie wiedziałem, że ten serial istnieje, dopóki nie zaczęliśmy przygotowywać tego zestawienia.
Ja też nie. Zapomniany, zapomniany serial.
To chyba najlepiej świadczy o, tak, polskie Lost Media. Ja bym dał takie, kurde, słabe A.
Słaby A? Serio? Mi się ten utwór w ogóle nie podoba. Uważam, że w zestawieniu z innymi klasykami na tej liście on wypada bardzo cienko, nawet D.
Naprawdę?
Sorry.
No, nie, ale on jest taki inny od pozostałych, nie? Jak tych wszystkich słodko pierdzących telenowela core masz taki jakby kanon estetyczny, nie?
Jest inny.
Takie wykastrowane Genesis, <laughs> powiedzmy, z ery popowej, pseudo-musical, właśnie jakiś taki mega banalny, ale głęboko życiowy tekst. A tutaj Trubadurzy... Kurde, ja będę bronił tego utworu i krakowskim targiem proponuję słabe B w takim razie.
Słabe B, dobrze, niech ci będzie.
Może mocny C?
Mocne C, o, super.
Może mocne C.
Idealnie, mocne C.
Mocne C to jest spuścizna Fitness Club.
No a teraz musimy zmierzyć się z prawdziwym klasykiem, czyli mamy Klan.
Jak pory roku Vivaldiego.
Klan, autorem utworu do Klanu był nie kto inny jak Ryszard Rynkowski, uznawany przez wielu, wielu za ten utwór za naprawdę klasyk klasyków. Od 2021 roku nie ma już Ryszarda, już nie ma kultowej piosenki, niestety, ale Ryszard Rynkowski na zawsze...
No cholera, jak myślisz... Co? Rysiek Rynkowski nie żyje?
Nie, żyje, czemu nie żyje? Nie, od 2021 roku to już
No nie wiem, powiedziałeś, że nie ma Ryszarda. Przez to...
nie ma Ryszarda w czołówce.
A ja pierdolę, Michał!
Spokojnie.
Nastraszyłeś!
Ale ostatnią, żeby nie było, ostatnia informacja, jaką o Ryszardzie słyszałem, to że stał najebany z pistoletem pod blokiem swojej byłej żony.
Tak, też słyszałem tę informację. Mam nadzieję, że pan Ryszard z tego wyjdzie, bo cholera, gdy myślisz czołówka do polskiej telenoweli, to słyszysz.
Tak, trzymamy kciuki. Mhm.
Życie, życie jest nowelą.
Jak pory roku Vivaldiego.
Roku Vivaldiego. Dokładnie.
Życie z Nobelon.
Mieni się światło w twoich oczach. Życie, powiedz mi proszę coś miłego, coś tam, coś tam, daj odpocząć. Kurwa, to jest tche czołówka. Tche czołówka.
Mhm.
No, nie ma większego klasy.
Mhm.
Może poza jednym na tej liście, ale uważam, że to jest absolutny S-tier.
S. To jest S-tier.
Utwór ponadczasowy. Nawet jeśli nie oglądacie telewizji, nie ma opcji, że go nie znacie.
Dokładnie, to jest jak Stairway to Heaven utworów, czołówek, utworów wyjściówek, utworów z polskich telenowel. Możecie nie lubić, ale sorry, i tak za każdym razem wygra. Przykro mi. Jedziemy dalej. Matki, żony i kochanki. Tu jest taka sałatka słowna,
Serwus, hello. Czy naprawdę tylko o to w życiu szło? Matki, żony i kochanki, wczoraj koleżanki.
że ja nie mogę, a jednocześnie jest chyba każde możliwe przywitanie, jak to moja serdeczna przyjaciółka Joanna stwierdziła, należy się specjalne wyróżnienie matkom, żonom i kochankom za ilość przywitań, pożegnań, które można umieścić w jednej piosence i brakuje tylko Elonara, bo mamy naprawdę tak, chwilę, policzmy, policzmy ile mamy. W ogóle autorką utworu Matki, Żony i Kochanki jest
Anna Jurksztowicz.
Anna Jurksztowicz. Czy jest autorką, nie wiem, śpiewa.
I to jest jedyna pani
Mhm.
jest jedyną wykonawczynią na dzisiejszej liście, co chyba jednak pokazuje, że tajemnicza kobieca intuicja to nie jest stereotyp, ale faktycznie działa i jakoś znane wokalistki <laughs> trzymają się z daleka od polskich telenowel.
Tutaj jest dużo do rozpakowania, jeśli chodzi o tekst, ale może zacznijmy od policzenia ilości przywitań, pożegnań. Jest serwus, hello, mamy żegnaj, bye bye, bye bye liczę jako jeden. Co tam dalej mamy? Cześć, do widzenia, dobrze liczę?
Witaj, hej ho.
Hej ho, do zobaczenia. 9 mamy, tak? Dobrze liczę? Serwus, hello, żegnaj, bye bye, cześć, do widzenia, witaj, hej ho, do zobaczenia.
Mhm.
Tak.
Tak, no po prostu prawdziwy roller coaster emocji i interakcji międzyludzkich i kurtuazji. No nie wiadomo po prostu, gdzie się podziać, jeśli nie jesteście zaprawieni w mówieniu dzień dobry. W dodatku są tu naprawdę niesamowite rymy, jak na przykład...
Mhm.
<laughs> Kurwa, przepraszam. Witaj, hej ho, wnet będzie w koło ho ho.
<laughs> <laughs>
To jest lepsze niż zwrotka Urszuli <coughs> w Pokonamy Falę, no naprawdę.
Rymowanie ho z ho. Idealnie. Potem jest matki, żony i kochanki. Dzisiaj chuliganki. Kochanki, chuliganki. Potem mamy dosyć mają wreszcie tej skakanki z kuch. Do tanka zrobił pierwszy ruch. No piękne, piękne, piękne rymy. Piękne rymy. Jest tutaj też innych takich pięknych fragmentów trochę. On był kot, a ty pies. Potem wanna łez. Wstawaj znowu przytapczanie rośnie bez. I nieważne jest z nim
I nieważne jest z nim czy bez.
czy bez. Ja nie wiem co lepsze. Hej ho czy ho ho, czy rośnie bez, z nim czy bez.
O.
Który rym według ciebie jest lepszy? Który twoim zdaniem niszczy wszystkie inne rymy?
Znaczy, dla mnie językowo, jeśli chodzi o liryczny wandalizm, kreatywne posługiwanie się wokabularzem, to hej ho, ho, ho jest wow, wow, natomiast bez rosnący przytapczanie tutaj wysuwa mi skojarzenia, jakieś takie dziwne wizje odnośnie tego, jak kobiety w tych telenowelach są portretowane, że wiesz, facetowi to co, grzybem zarośnie jakiś tam zalany tapczan, kobiecie bez. Nie wiem, jest w tym coś takiego niepokojącego.
Poetyckiego. Niepokojące. A.
No, jak to czuję.
Tutaj mamy twardy orzech do zgryzienia. Matki, żony i kochanki.
Mhm.
Ja za starania bym dał B.
Dobra. Dobra, ale niech to będzie słabe B.
To będzie słabe B, ale wysilone było. Naprawdę tyle, ile rozrywki dostarcza ten utwór. Należy się, należy się. Matki, żony i kochanki Anna Jurksztowicz. A teraz mamy prawdziwego klasyka polskiej poezji śpiewanej Krzysztofa Krawczyka i Na Wspólnej.
Kolej.
Powiedz mi proszę, gdzie jest to miejsce, gdzie jest ten lepszy świat?
Nie pamiętałem tego utworu.
Król parkietu, król życia, kapitan statku zwanym życiem. Ja też nie, ja też nie.
Potem posłuchałem, zrozumiałem czemu.
Akurat Na Wspólnej to jest serial, który z tych wszystkich dosyć, no właśnie, mocno się zapisał. Serial mocno się zapisał chyba w świadomości widzów, w jakiejś kulturze, popkulturze polskiej. Natomiast ta czołówka, cholera, panie Krzysiu, pan miał tyle hitów. Pan tak potrafił zawojować serca dam i mężczyzn, kawalerów i niewiast, że no tutaj to jest po prostu troszkę kompromitacja. Jest to bezpieczny, rozmemłany song. W zasadzie każdy mógłby to zaśpiewać. To, że to śpiewa Krzysztof Krawczyk, nie wnosi tutaj niestety nic.
Myślę, że przez to, że śpiewa to Krzysztof Krawczyk, to ja bym obniżył jeszcze notę. Pana Krzysztofa było stać na dużo więcej. Było stać go na dużo więcej. Ja bym dał mocne E.
Tak jest.
Tylko i wyłącznie E za aksamitny głos pana Krzysia.
Zgadzam się, zgadzam się. Wyrok surowy, ale wydaje nam się, że sprawiedliwy. W dodatku ten tekst, który jest taki, no, ontologia z Pani Domu i Gali.
Nie, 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 nie. Tu są prawdziwe kąski i nie damy się zwieść tutaj słynnemu nazwisku. Dobra, kurde. Znowu klasyk.
Znowu klasyk. Teraz mamy pana Tadeusza Woźniaka. Pana Tadeusza Woźniaka odpowiedzialnego za między innymi Zegarmistrza Światła, nagrodę główną na festiwalu. To został on był Nieważne, nieważne. Występował z Niebiesko-Czarnymi, z Czesławem Niemenem, śpiewał z grupą Czterech, z którą dokonał pierwszych nagrań dla programu Trzeciego Polskiego Radia. Hej Hanno na telewizyjnej giełdzie piosenki w 67 roku. Po zwycięstwie tym otrzymał zaproszenie do udziału w Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu i to on właśnie jest autorem czołówki do serialu Plebania. Słyszycie pośrodku świata i już włącza się w głowie niczym ten dzwonek od Pawłowa. Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Mijają dni.
Mijają lata.
Jutro mieni się od barw.
No to jest klasyczek, taki słodko pierdzący, taki od razu wiadomo, że to jest serial o prawdziwych ludziach, prawdziwych problemach, rozterkach.
Tak.
Nie jest im tam łatwo w tym Chrubielowie, ale ten utwór no jednocześnie zostawia w głowie każdego, kto go usłyszał.
Tak, to jest... Wiesz, z tymi pierwszymi dźwiękami pianina już wiesz, że masz do czynienia z niesamowitym doświadczeniem. Za chwilę przeniesiesz się właśnie, będziesz śledził z uwagą życia bohaterów, czy Janusz Tracz znowu tutaj będzie próbował pokrzyżować ich krzyki, czy może w końcu jest w nim jednak okruch dobra. No, bardzo, bardzo szczególny serial, bardzo szczególna piosenka. I zastanawiam się, czy na pewno jest to S-tier, tu się chyba zgodzimy.
Jest to S-tier. Jest to S-tier.
Zastanawiam się natomiast, czy...
Nie wydaje mi się, że nie jest tak mocny jak Klan, że jest to mocny utwór, ale nie tak mocny jak Klan.
Tak?
Klan jednak to jest wiadomo, tak jak rozmawialiśmy, utwór do czołówki.
Dobra, ale tu się zgodzimy chyba, że... A może i nie, ale dla mnie to jest, wiesz, taka rywalizacja trochę jak w trójkowym topie wszechczasów, jak się tam zastanawiasz co roku, czy może tym razem wygra The Brothers in Arms, czy...
No to tak. No właśnie myślę, Plebania jest takim Brothers in Arms.
To ja bym bardzo blisko te utwory uplasował.
Bardzo, bardzo blisko tutaj.
Dobra.
Niewiele więcej Klan ma, ale Plebania no. Dalej lecimy z M jak Miłość. M jak Miłość Wojciecha Gąsowskiego.
I pan Wojciech Gąsowski w utworze Koncert Życzeń.
Wystarczy słowo, jeden gest i nagle wiesz, czego od życia chcesz i choć alfabet uczuć znasz, litera ta taka niezwykła jest.
M jak miłość.
Tutaj wydaje mi się jednak, że pan Wojciech Gąsowski trochę Za poważną osobą, trochę za bardzo, może też to za bardzo deklamuje, tutaj opowiada, a tutaj jednak śpiewa o tej miłości.
Był najebany, jak to pisał? A, okej.
Tutaj nie można takimi okrągłymi słowami, trzeba się nieco bardziej ponieść temu, bo gdy ją mijasz, nie można odwracać wzroku. I pomimo wielu klęsk poczujesz, że samotny męczy wiek, nie pytaj, czy ci dają ktoś.
No właśnie.
Wystarczy wciąż otwarte oczy mieć. Wydaje mi się, że no...
Właśnie mnie też rozwala, że tutaj, że masz właśnie te zwrotki, które są takie super poważne, super życiowe, nie? Tam jest totalny międzyludzki dramat, rozterki i tak dalej. I ten refren, M jak miłość, po prostu domowe przedszkole. To jest sakrum i profanum pomieszane w tych proporcjach, na które chyba nie mamy siły dzisiaj.
Nie, mocne B. Mocne B.
Gdzie byś uplasował ten utwór?
Za to, jak się na kulturze polskiej odbił ten utwór i jak pięknie pan Wojciech Gąsowski, dokładnie, i dalej jak pan Wojciech Gąsowski to pięknie śpiewa podczas każdego swojego występu, nie wstydzi się tego utworu, mocne B, na pewno lepsze niż Matki, Żony i Kochanki, w sensie większy wpływ miał, ale czy lepsze?
Mocne B. No odbił. Niektórym się odbija do tej pory.
Nie wiem, wciąż te rymy grają dźwięcznie z tyłu mojej głowy. Samo życie ma szczególne miejsce w moim sercu. Ten zachrypły głos, ten zachrypły głos pana Jacka Stachurskiego.
Mhm.
To jest jedyny utwór z takim pazurem tutaj.
Wokół nas historii sto poplątanych dróg i losów. To jest właśnie to.
To jest ten pazur, to jest ten rok i słychać tutaj, że te życie, te samo życie
Tak, tak, zdecydowanie.
Samo życie, samo życie, to jest właśnie to.
rzeczywiście ma smak. Ja jestem wielkim fanem tego utworu.
Właśnie, tak jak te wszystkie, niemal wszystkie te utwory, kurde, są takie rozegzaltowane, poważne, powolne, stateczne, albo są słodkimi popowymi melodyjkami. Tutaj wybija się ten trubadurzy, moim zdaniem, ale dobra, nie podoba ci się, więc nie będę się kłócił. A tutaj właśnie pan Jacek jako jedyny tutaj pokazuje ten charakter i to jest super.
Tak. Wydaje mi się, że to jest
To jest super. Prawdziwy typ niepokorny.
utwór większy niż ten serial, chociaż coś tam pamiętam z tego serialu. Tam coś, był taki motyw, że były dwie siostry bliźniaczki i jedna się podszywała pod drugą i ukradła dziecko. Ale więcej niestety nie pamiętam.
Co?
Jeśli wy pamiętacie więcej z serialu Samo Życie, to zapraszam do dzielenia się tymi przemyśleniami. Jesień 2010 do Jesieni 2010 ten serial trwał. Jako drugi po Klanie miał 1000. odcinek, po 1554 został zdjęty z anteny. Ostatni klap spadł 9 listopada 2010 roku. Aż sobie puszczę samo życie.
To aż długo, długo się utrzymywał. Jak patrzę na wszystkie te materiały, grafiki w internecie, to bym obstawiał, że to są gdzieś, wiesz, mroki lat 90. Totalnie zapomniana rzecz.
Choć na pozór czasem duży się. O! Dla mnie to jest S-tier, wiadomo, pod plebanią, ale to jest S-tier, to jest...
Mhm.
To jest przedstawiciel ostrego pazura w czołówkach, ukośnik wyjściówkach polskich telenowel.
Zdecydowanie.
S-tier. Co dalej mamy?
Oj tak.
Dalej mamy trochę też zapomniany.
A dalej mamy w Labiryncie ludzkich spraw autorstwa Grzegorza, w wykonaniu Grzegorza Markowskiego z serialu W Labiryncie.
Pędzimy gdzieś na oślep wciąż.
Nie ma tam ani Hugh Jackmana, ani Jake'a Gyllenhaala, tylko no właśnie co? Ja miałem, jak zobaczę, <laughs> takie, był taki serial w ogóle? Był taki serial?
Może leciał po Fitness Clubie.
Nie kojarzę nic absolutnie. Mógł lecieć po Fitness Clubie, ale żeby być słownymi, żeby troszkę nam naświetlić tutaj rys historyczny, jest to polski serial obyczajowy w reżyserii Pawła Karpińskiego, emitowany w programie drugim TVP od 25 grudnia 88 do 26 czerwca 91. Dobra, wszystko jasne. <laughs> Już wiemy, czemu nie pamiętamy. To są prawdziwe mroki lat 90. Serial zakończył emisję na 3 lata, zanim w ogóle pojawiliśmy się na tym świecie. I tak,
Słabe D bym dał. Słabe D.
dałbym słabe D.
Słabe D.
Ja nawet bym... Uważam, że to jest piosenka gorsza niż ta do Na Wspólnej, ale tam jest ten głos chociaż pana Krzysztofa Krawczyka, a tutaj Grzegorz Markowski śpiewa tak okropnie, tak w wymęczony sposób, że ja chcę mu po prostu pomóc, zacząć go resuscytować.
No. Słabe E. Mhm.
Nie wiem, może polać wódki, ale to, co ten również ikoniczny przedstawiciel polskiej sceny muzycznej wyrabia, jest po prostu nieznośne.
Słabe E, nawet mocne F.
Dobra.
Złotopolscy teraz. Złotopolscy. Tutaj też
I w Złotopolskich, no,
utwór Piaska. A to jest tylko utwór na zakończenie, bo na początek
Złoty Środek.
leciała melodyjka.
Złoty środek znajdź tylko jeszcze dziś.
Złotopolscy. Andrzej Piaseczny długo bałamucił Annę Przybylską, ale nic z tego nie wyszło. No okej, no. No bałamucił, ale nic nie wyszło, trudno. Już raczej nic nie wyjdzie. Pogodniej złoty środek. Czasem ślepy los z nieba zsyła ci dobre myśli, potem gorzkie łzy. Czasem mówisz więc, tym to łatwiej żyć, ale swój masz los, to twój własny film. Więc jeśli nic, nic już nie cieszy cię, nie chce się nic, wstań, zrób coś z tym, wszystkie tęsknoty zmień w resztę szczerozłotych chwil. Czyli co? Smutno ci, idź pobiegaj, tak? O to chodzi.
Nie wiem, ale są tu tak wspaniałe rymy jak my i czy, albo film i film. Generalnie, wiesz, ja uważam, że z tych wszystkich czołówek to i tak się trochę wybija, bo jest to troszkę bardziej nowoczesne dzięki wykonowi Piaska. Jest w tym jakaś tam charyzma. Co prawda jest to charyzma taka maksymalnie popowa reklama nowej edycji samochodu TIR, ale no, nie ma tego umierania, jak po niektórych tych czołówkach, nie? Nie masz wrażenia, że po prostu ktoś został wyciągnięty z placówki, z której się ludzi nie wyciąga, chyba że nogami do przodu i przystawiono mu mikrofon do twarzy i kazano śpiewać. Tylko no taki o, good, feel good utwór, powiedziałbym.
Szczęściem nie bój się nakruszyć. Wypełnimy nim poduszki. Co?
Jest absolutnie przeciętny i tak też bym go tutaj uplasował jako mocne C.
Mocne C? Przed Fitness Clubem. No i jako bonus nie było tego na liście Kajetana. Przypominamy, kusi na kulturę. Świat według Kiepskich i Big Cyc. To, co Big Cyc zrobił polskiej kulturze, już chyba nigdy nie naprawimy, ale no został z nami Świat według Kiepskich, a raczej utwór, bo Świat według Kiepskich się niestety skończył. Niestety lub stety. Ale mamy Świat według Kiepskich od Big Cyca. No tutaj no nie no, muszę przyznać, ten utwór na zawsze zapisze się w historii polskiej piosenki, na zawsze z nami zostanie. Przede wszystkim dobrze oddaje charakter samego serialu, charakter samej produkcji. Pastiszowy, taki nie ma dnia bez ostrej rury, wulgarny jednocześnie, ale nie jest to ta wulgarność chociażby braci Fikowagot.
Nie ma dnia bez ostrej rury.
No nie wiem. Czy masz jakąś historię związaną ze światem według Kiepskich? Jesteś fanem, byłeś fanem, oglądałeś? Jesteś w stanie jakoś się do tego odnieść?
Miałem moment, że Świat według Kiepskich bardzo mi się podobał. Potem miałem, że nie i ten moment chyba trwa do dzisiaj. Natomiast ten utwór, byłem bardzo dumny, jak udało mi się ściągnąć jego polifoniczną wersję na swoją Nokię 6030 i to był jeden z takich żelaznych klasyków, którymi czasami się wkurwiało nauczyciela, razem z Koziołkiem, Matołkiem, Zaczarowanym Ołówkiem i czymś tam jeszcze. Utwór sam w sobie, cholera. Na pewno mu nie można odmówić tego, że jest zapamiętywalny, nie? Jak wjeżdżają te upiorne klawiszki na początku, Ten cowbell, no to po prostu wrzyna się w mózg, nie? Na tej liście jest sporo piosenek takich naprawdę bezpłciowych, a tutaj Big Cycowi trzeba oddać, że no ten motyw po prostu się zapamiętuje, nie?
Mhm. To prawda. To prawda. Słabe A? Co na to powiesz?
Myślisz, że jest gorszy od Adama i Ewy?
Adama i Ewę zawsze zapamiętasz. Ten, chociaż no Big Cyc też. Bardzo blisko, powiedzmy bardzo blisko są tam.
No dobra.
Świat według kiepskich na równi z Adamem i Ewą, powiedzmy.
Dobra.
No i tak się plasuje lista. S-tier, Godlike tier, mamy Klan, Plebanie i Samo Życie. Potem A jest Adam i Ewa, Świat według kiepskich. Niżej M jak miłość, matki, żony i kochanki. Zjeżdżamy niżej Złotopolscy Fitness Club. D nie umieściliśmy tam nikogo, ale na E, na wspólnej i w labiryncie. Myślę, że w labiryncie, a niech będzie mocne F, niech tutaj się ktoś znajdzie. No i tak wygląda nasza lista, tak wygląda tier lista czołówek, wyjściówek z polskich telenowel. Tyle w tym temacie. Czy Putin dalej zesrany? Mam nadzieję, że tak.